Szanowni Państwo, teraz e, chciałbym, e, żebyśmy wysłuchali kilku słów od e, współprzewodniczącego Konfederacji, którego niestety z nami e, dzisiaj być nie mogło, nie ma go natomiast ciałem, ale jest z nami nagraniem, dlatego e, bardzo proszę o puszczenie e, krótkiego filmiku.
Dzień dobry Poznań, dzień dobry Wielkopolska. Bardzo żałuję, że nie mogę dzisiaj z wami być. Niestety siła wyższa. Dzisiaj swoją pierwszą komunię ma moja córka Helenka, więc musiałem zostać w domu. Serdecznie Helenkę pozdrawiam. Natomiast bardzo żałuję, że nie mogłem do was przyjechać. Dlatego, że bardzo chciałbym zarekomendować wam głosowanie na Annę Bryłkę. Jest to nasz w zasadzie najlepszy specjalista od polityki unijnej. Kiedy my tam coś mówimy o tym pakcie migracyjnym, o tej dyrektywie budynkowej, o tych E T S-ach, to wie, mówimy to o tym, dlatego że ona najpierw się o tym dowiedziała. To jest dziewczyna, która siedzi i czyta te wszystkie akty unijne. Nikt normalnie tego nie robi. To jest tyle papieru, to jest tak skomplikowane, a ona ma do tego głowę. Nie znam lepszego eksperta od spraw unijnych niż Anna Bryłka. Dlatego zarówno w waszym interesie, jak i w interesie nas wszystkich jest to, żeby Anna Bryłka znalazła się w Europarlamencie, żeby przez te kolejne pięć lat nie tylko mogła czytać te wszystkie akty unijne, które tam są produkowane, ale żeby mogła na bieżąco mieć wpływ na to, co tam jest uchwalane, bo ona te przepisy wszystkie zna, ona je rozumie, ona wie, czego gdzie tam szukać, jest prawdziwą ekspertką. Więc mieszkając w Wielkopolsce macie olbrzymie szczęście, że możecie zagłosować na Annę Bryłkę, która raz jest tym niesamowitym, naprawdę niesamowitym, wybitnym ekspertem od spraw europejskich, a do tego jeszcze się zna na rolnictwie, bo sama ma swoje gospodarstwo. Więc łączy wiedzę z doświadczeniem i jest naszą jedną z najlepszych kandydatek do Parlamentu Europejskiego. Dlatego bardzo Was wszystkich proszę o głosowanie na Annę Bryłkę w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że jak najszybciej uda mi się osobiście pojawić w Poznaniu.